Dzień dobry kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak, wiem, dzisiaj niedziela, a odcinek jest nieco później niż zwykle, bo pojawia się rano, ale ja dokładnie dzisiaj ten film kręcę. W związku z tym będzie dopiero na wieczór, mam nadzieję, jak nic mnie sprzętowo nie zawiedzie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek taki, który może pomóc rodzicom, dziadkom, rodzeństwu, kuzynostwu, wujkom, ciociom w doborze prezentu na Dzień Dziecka, bo ja sobie, moi drodzy, urządziłam, można powiedzieć, taki tydzień z literaturą dziecięcą i rzeczywiście po więcej książek z tego działu sięgałam i o kilku chcę Wam opowiedzieć i Wam je polecić oraz zabiorę Was na spacer po katedrze Świętego Pawła. Bo owszem, katedra Świętego Pawła w Londynie to jest miejsce, do którego można normalnie wejść bez biletu na nabożeństwo, ale jeżeli chce się tak, wiecie, dokładnie zwiedzić łącznie z kryptami, no to trzeba już mieć bilet i wtedy można wejść i do prezbiterium, wiecie, takie, takie porządne naprawdę zwiedzanie. I ja wam chcę co nieco z tej wycieczki pokazać, bo była naprawdę zachwycająca. Ta katedra zapiera dech w piersiach. Jeżeli się zastanawiacie, która to, to ta z tą taką kopułą <laughs> okrągłą i to jest to miejsce, gdzie księżna Diana z Karolem brali ślub. Bo wówczas opactwo westminsterskie, w którym zwykle odbywają się śluby tych najważniejszych przyszłych królów, <laughs> tak, odbywają się właśnie tam, a wówczas był remont. Dlatego katedra Świętego Pawła, ze względu też na swoją wielkość, bo jest olbrzymia. Dobra, moi drodzy, zostańcie ze mną, oglądamy. Od razu mówię, moi drodzy, jeżeli będą jakieś hałasy w tle, przepraszam, no ale jest duchota i ja bez okna nie wytrzymam. A przechodząc już do książek, to, moi drodzy, już dosyć dawno temu, w tym czasie, kiedy ja chorowałam, dostałam wspaniałą paczkę od wydawnictwa Baba Ryba. I były tam między innymi dwie książki, z których pierwszą przeczytałam jakiś czas temu, drugą właśnie teraz w tym tygodniu i, moi drodzy, do tych książek jest przede wszystkim, jest, są wspaniałe audiobooki na Empik Go? Nie, na Legimi. Na Legimi. Może gdzieś indziej też są, ale ja ich akurat słuchałam na Legimi i, i czyta je Wiktor Zborowski, a jak wiemy, on lektorem przede wszystkim bajek jest wspaniałym. A o czym mowa? To są, moi drodzy, dwie pięknie wydane w sztywnych oprawach książki. Pierwsza to Pupy, Ogonki i Kuperki, a druga to Amory, Zaloty i Podboje. Widzicie, sztywne oprawy. W środku mamy duży druk, mamy piękne ilustracje i są tutaj jakby króciutkie rozdziały o różnych gatunkach zwierząt, które zainteresowały autora Mikołaja Golachowskiego. Oczywiście Pupy, Ogonki, Kuperki to jest świetna propozycja dla maluchów na ten moment, kiedy one uważają, że pupa to jest bardzo wstydliwa, tak? I nie wolno o pupie rozmawiać i ha, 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 wiecie, jak to dzieciaki, nie? E, tutaj właśnie e, jest to taka opowieść o, o właśnie pupach, ogonkach i kuperkach e, różnych gatunków zwierząt, oczywiście tych takich najbardziej ciekawych i, i zabawnych, bo książka też jest napisana z wielkim poczuciem humoru, jak i druga, <laughs> o której już wam wspomniałam, czyli Amory, Zaloty i Podboje. Tutaj już jest Szymon Drobniak. Podobnie, tak, bardzo podobne wydawnictwo, oddzielne rozdziały o różnych gatunkach zwierząt, jest ilustrowana oczywiście. No i tutaj, moi drodzy, jest to opowieść o życiu miłosnym zwierząt, jak te zwierzęta się do siebie zalecają, też w taki delikatny sposób. Opowieść jest to o tym, jak, skąd się biorą dzieci, tak? <laughs> Skąd się biorą te zwierzęce dzieci. Wiecie, jak przebiega akt kopulacji, ale oczywiście jest to tak bardzo ładnie, stosownie do, do rozumienia dzieci napisane, ale wiecie, ale też nie ma kłamstw, nie? Że dzieci znajduje się w kapuście, tudzież przynosi je bocian. Dlatego uważam, że obie te pozycje są bardzo wartościowe, warto się w nie zaopatrzyć i, i podarować, czy to właśnie swoim krewnym, a może i sobie, bo wiecie, ja jako dorosły człowiek również czytałam te książki z wielkim zainteresowaniem. Jest to wydawnictwa, wydawnictwo Baba Ryba.
Kolejna seria, o której już Wam wspominałam, to jest Brandon Mull, moi drodzy, i Wojna cukierkowa. Wspominałam Wam o tej książce przy okazji mojego podsumowania półrocza, bo pierwszy tom czytałam już dawno, drugi czytałam na początku tego roku, a trzeci właśnie w tym tygodniu, kiedy kończyłam ten swój tydzień książkowy, tydzień literatury dziecięcej. I tak, pierwszy tom to po prostu Wojna cukierkowa, moim zdaniem świetny. Drugi tom to Awantura w salonie gier. Troszeczkę słabszy, przynajmniej wiecie, moim zdaniem, najsłabszy w tej serii. I wreszcie trzeci, czyli Wojna cukierkowa, Misja w Luna Parku. Ta książka, którą ja mam na świeżo. To jest oczywiście, moi drodzy, seria, która na tych trzech tomach ma się zakończyć. Brandon Mull tutaj nawet w podsumowaniu mówi, że on na ten moment nie planuje kontynuować tej serii, ale wiecie, wiele w życiu może się zmienić. No wiadomo, autorzy lubią sobie zostawiać taką furtkę. E, ale to jest opowieść dla takich nieco starszych dzieciaków. E, I moim zdaniem też książka, która mm, potrzebuje pewnego komentarza dorosłego, żeby, żeby właśnie może e, też dorosły mógł się sam nad sobą zastanowić. Uważam, że to jest dobra książka właśnie do takiej wspólnej, świadomej lektury, bo e, wiecie, no to jest oczywiście wszystko w takim dziecięcym świecie, że mamy e, grupę dzieciaków, bardzo takich nietuzinkowych, e, którzy e, chodzą razem do szkoły, no i spotykają też dość specyficznych ludzi, takich magicznych ludzi, można powiedzieć, na swojej drodze. I tym razem e, w miasteczku powstaje nowy Luna Park, gdzie ludzie zapadają w krainę snu i jak gdyby, wiecie, wpadają. Dla mnie to jest po prostu obraz uzależnienia, obraz uzależnienia od takich rozrywek internetowych, że się wpada, wiecie, w taki świat multimedialny i w tym świecie się tkwi. I wiecie, są te dzieci, które to widzą, że to jest bardzo niebezpieczne i, i tych dorosłych próbują z tego wyciągnąć i, i uratować świat, tak? E, bardzo dobra książka, zmuszająca też do refleksji nas, nas dorosłych, czy może za dużo czasu nie spędzamy w tym wirtualnym świecie. Jak mówię, ja całą serię bardzo polecam. Uważam, że to jest naprawdę e, wartościowe, przede wszystkim też pięknie wydane, widzicie? Nie dość, że te okładki są po prostu przeurocze z portretami dzieciaków, to jeszcze te złocenia, e, takie ładne kolory dobrane razem. E, świetna seria. Jedny nawet to odbicie zabiera e, mi światło. <laughs> E, naprawdę serdecznie Wam tę serię polecam. To jest wydawnictwo Wilga, moi drodzy.
Jeszcze jedna seria, której akurat w tym tygodniu nie przeczytałam, ale jestem więcej niż pewna, że teraz na dniach jakoś sięgnę po kolejny tom, którego jeszcze nie czytałam, bo ja tę serię uwielbiam i ona mi dobrze robi na samopoczucie, a ostatnio mam trochę może nieco bardziej na bakier humor, chociaż już i tak jest lepiej. <laughs> Moi drodzy, to jest Katie Kirby, o Kirby, pewnie Kirby. Um, ona jest w całości już też wydana po polsku, wszystkie dostępne tomy, chociaż wiem, że na rynku brytyjskim ma się ukazać e, kolejny w tym roku, nie wiem, czy nawet nie tego lata. The Extremely Embarrassing Life of Lottie Brooks, czyli po prostu seria o Lottie Brooks. To jest dziewczynka, która ma lat dwanaście i trzy czwarte bodajże. W tym momencie opowieść się zaczyna. No i to jest pisane w postaci takiego pamiętnika, e, gdzie są jej takie proste ilustracje e, i, i ta dziewczyna ma takie, wiecie, zwyczajne, przypołowe, nastoletnie życie takiej młodej nastolatki, która to wszystko bardzo przeżywa i jej wszystkie problemy są takie bardzo poważne i, i wiecie, to jest naprawdę pisane takim głosem tej dwunastolatki i, i czyta się to fantastycznie. Ja mam non-stop banana na buzi i wiecie, chociaż nie jestem grupą docelową, to wciąż się bawię fantastycznie i gorąco tę książkę polecam. Jeżeli chcecie sobie powspominać, jak to było wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, to, to to jest fantastyczne, bo wiecie, może czasy się zmieniają, otoczenie się zmienia, ale dzieciństwo ciągle ma te swoje mm, bardzo podobne, a wręcz takie same poważne problemy. <laughs> Wiecie, my jako dorośli trochę traktujemy to z przymrużeniem oka, ale doskonale wiemy, że, że dla dzieci te ich takie małe, niby nic nieznaczące życiowo problemiki urastają do tych wielkich, które, wiecie, psują im humor i, i nie tylko humor. Serdecznie tę serię wam polecam, bo się ubawicie, powspominacie. No i co? Warto, po prostu warto. <laughs> Dalej sięgnęłam po sporo, moi drodzy, audiobooków, o kilku wam opowiem. I co? Ja w ogóle uważam, że prezentem na Dzień Dziecka, bardzo dobrym prezentem moim skromnym zdaniem będzie dostęp do Empik Go na przykład. Może wiecie, no, musi to być mm, taki wspomagany dostęp, tak, żeby dorośli wiedzieli, co, co te dzieci czytają, ale tak właśnie jak się przyglądałam, gdzie są takie najciekawsze pozycje dla dzieci, to rzeczywiście ten Empik no, mnie zachwycił tym wyborem literatury dziecięcej. I co, tam jest bardzo dużo audiobooków właśnie takich porządnie nagranych wręcz w postaci słuchowisk, a ja wam powiem, że ja będąc dzieckiem uwielbiałam słuchać bajek. Miałam, wiecie, jeszcze wtedy na kasetach bajki i, i to było dla mnie równie przyjemne jak słuchanie opowieści czytanych mi przez rodziców i, i właśnie teraz sięgając do tych książek dla dzieci mam taką, <laughs> wiecie, dziką z tego radość i łapię się na tym, że czasami właśnie kiedy nie mogę zasnąć, wiecie, czuję się jakaś taka poddenerwowana, no bywa, tak, to ja z radością słucham właśnie literatury dziecięcej i robi mi ona wspaniale. <laughs> I co ja przesłuchałam w tych ostatnich dniach? Pierwsza książka to jest chyba początek serii, tak, bo mam zapisane, że tom pierwszy, Pizas. Wydaje mi się, że to się czyta tak, jak y, piszę, Pizas. Nie jest łatwo być super. To jest, moi drodzy, bardzo taka krótka opowiastka o dziewczynce, która pochodzi z rodziny superbohaterów i sama tą superbohaterką jest. I to są jej takie, wiecie, um, przygody o tym, że kiedy jest się superbohaterem, to ciężko być też zwykłym człowiekiem i zawsze te zwykłe problemy tych superbohaterów również y, dotykają. Y, fajna jest to książka i wydaje mi się, że właśnie dla takich y, dzieciaków, które, które uważają, że są może takie nijakie, y, wiecie, no niektóre dzieci są nieco pozbawione tej pewności siebie, to może właśnie czytając taką lekturę mogłyby tą swoją e, wartość podbudować we własnych oczach. E, Uważam, że, że warto szczególnie właśnie dla takich um, dzieci początek szkoły podstawowej. O, myślę, że to będzie taka dobra grupa wiekowa.
Właśnie na taką wspólną e, lekturę. E, Co dalej? To była bardzo ładna książka. Kasia Keller, Antykwariat dobrych życzeń. Jak mówię, to też e, audiobook. I to jest książeczka o tym, jak chłopiec wyjeżdża na wakacje do swojego dziadka i tam, że na strychu, znaczy nie, może nie, on nie tyle wyjeżdża na wakacje do dziadka, tylko że na strychu w domu po dziadku, bo ten dziadek chyba już nie żyje, ale mo- mogę skłamać, tak? <laughs> Wiecie, jak się dużo książek słucha, to później takie są efekty, ale jakby no, no cały klucz historii pamiętam. Chłopiec odnajduje tajemniczy notatnik, taki dziennik jak gdyby i chce w nim prowadzić właśnie swój pamiętnik, bo odnajduje pamiętniki dziadka, gdzie dziadek takim pięknym kaligraficznym pismem zapisywał swoje wspomnienia. I jest to magiczny notatnik, bo w nim jakby jakiego narzędzia do pisania by nie używał, niczego nie widać, tak? Jakby żaden tusz, atrament, no nic, rysik nie, papier tego nie przyjmuje. No i chłopiec postanawia namówić mamę na wybranie się do sklepu po pióro wieczne, bo on uważa, że tylko piórem wiecznym będzie mógł pisać, bo takim pisał jego dziadek. No i tak tam w końcu trafiają do starego antykwariatu, gdzie właśnie taki pan antykwariusz, już też w podeszłym wieku, sugeruje mu zakup pióra, wiecie, takie, to jest bodajże strusie pióro, tak? Strusie pióro, którym, albo gęsie, którym on będzie pisał, maczając, wiecie, pióro w kałamarzu. No i rzeczywiście okazuje się, że tylko y, używając tego narzędzia do pisania jest w stanie zrobić y, swoje y, wpisy. E, no i zabiera do domu to pióro, zapisuje y, tam swoje y, jakby przemyślenia, e, ale ten antykwariusz daruje mu też książkę. No i chłopiec na początku nie przeczytał tej książki, ale działy się dobre rzeczy. I chłopiec uznał, że wszystko, o czym on wspomniał w tej książce, stawało się rzeczywistością, a zawsze pragnął czegoś dobrego dla innych. A w tej książce było napisane coś, czego on na czas nie przeczytał i wówczas to pióro i ten notatnik stracił swoją magiczną moc, bo przestawało one działać w momencie, kiedy on poprosi o coś tylko dla siebie. Bardzo ładne. Podoba mi się to przesłanie, że, że najważniejsze jest pragnienie dobra dla innych, a nie dla siebie, tak? Bo kiedy będziemy nieśli dobro, to to dobro do nas wróci. Oczywiście to jest takie nieco naiwne, <laughs> tak? I bardzo altruistyczne, ale wydaje mi się, że dzieci potrzebują takiego przesłania w lekturze i bardzo mi się to podobało i, i naprawdę gorąco tę książkę polecam.
I jeszcze jedna książka, która mnie wzruszyła z tych, po które sięgnęłam, to Pingwinek tęskni za mamą. Powiem wam, że sięgnęłam po tę książkę ze względu na okładkę, po audiobook znowu, tak? To jest Tilda Kelly i ten pingwinek na okładce jest przeuroczy. I to jest historia, moi drodzy, o dziewczynce pochodzącej z Wielkiej Brytanii, która z ojcem przeprowadza się do Australii, do swojej babci, po tym jak zmarła jej mama. Więc wiecie, mamy ten okres żałoby, taki no, ciężki do e, zaakceptowania. E, mamy też tą babcię, e, której dziewczynka jakby się uczy przebywania w jej, w jej otoczeniu i jakby w innym kraju przede wszystkim, gdzie nie ma swoich przyjaciół, koleżanek i jakby ma wrażenie, że nikt jej nie lubi i tak dalej, i tak dalej. No i ym, tam, podobnie jak jej mama, ona zaczyna opiekować się zwierzętami i zaczyna pracować w takim ośrodku opieki nad małymi pingwinami, które przez przypadek wykąpały się w kałuży ropy. No jak wiemy, jest to problem. No i ona w tym pingwinarium pracuje, zaczyna kochać zwierzęta. I wiecie, z jednej strony jest to taka piękna opowieść o zwierzętach, o miłości do zwierząt, o opiece. Jest ta, jest to zagrożenie dla środowiska, budzenie tej świadomości, ale przede wszystkim też ten taki sposób, jak znaleźć sobie zajęcie, jakieś takie piękne zajęcie, żeby, żeby przez ten okres żałoby przejść. Wydaje mi się, że w przypadku dzieci to jest jeszcze ważniejsze, tak? Żeby, żeby mieć, mieć to takie y, wsparcie. Bardzo ładna, ciepła historia. Jak mówię, no jest książka, jest też audiobook taki do posłuchania. Wydaje mi się, że ze starszym dzieckiem, takim wiesz, wiecie, wczesnoszkolnym, to, to na raz, z młodszym może być na, na, na dwa przesłuchania. E, Bardzo polecam i bardzo mi się podobało.
Mam nadzieję, że ujęcia z katedry Świętego Pawła Wam się podobały. My byłyśmy z mamą absolutnie zachwycone. Mam jeszcze dla Was inne wycieczki do pokazania, ale, ale to nie dzisiaj, następnym razem. <laughs> I co, moi drodzy, jeżeli odcinek Wam się podobał, wiecie co robić. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę. No i co, już jest prawie tysiąc. Damy radę, nie? <laughs> Pewnie, że damy radę z Wami wszystko. Dzięki, kochani. Do zobaczenia. Pa!